Trafiłem z, z Cieślików na szersze wody do polskiej ekstraklasy i, i bardzo jestem wdzięczny. Z, z, z jakimś tam wielkim szacunkiem i, i rozumieniem przyjeżdżam na każdy zjazd, jeżeli tylko mogę tutaj spotkać się z kolegami, z którymi żeśmy grali. No, no tak, tak tu się w zasadzie ukształtowało moje życie.
Do dzisiaj y, wspominam wiele wspaniałych spotkań, które żeśmy rozegrali razem z przyjaciółmi z Cieślików. Wiele wspaniałych bramek, wspaniałych akcji. To się po prostu y, pamięta latami.
Tak, ja mogę tylko podziękować działaczom Słupska, ponieważ można tylko taką imprezę dobrze przygotować i to naprawdę to jest dla kibiców piłkarskich wydanie, które co roku można zobaczyć.